Robimy, tak jak w opisie, kurczaka w cieście francuskim. Do tego celu będziemy potrzebować, tak jak tutaj mam dwie małe piersi, ewentualnie jedną dużą pierś z kurczaka. Przyprawy, no to tutaj nie ma dużego wyboru. Kurczak jakiś złocisty, najlepiej przyprawa jakaś ostra do kurczaka, do tego zioła prowansalskie później na posypanie. Ewentualnie drugą wersję możemy dać z pieprzem kajeńskim i na przykład z rozmarynem i w tym będziemy smażyć naszego kurczaka. Ja to zrobię w wersji z przyprawą do kurczaka gotową i później na koniec damy zioła prowansalskie. Nie mam w tym momencie ostrej, do kurczaka damy zwykłą. Ewentualnie troszeczkę dosypiemy pieprzu kajeńskiego, tak żeby troszkę to było zaostrzyć. Tak jak mówiłem, jedna duża pierś kurczaka, sto gram pomidorków cherry, jedno żółtko później do posmarowania ciasta, sto gram pomidorów suszonych i ser ten lazur, czy ten niebieski, taki pleśniowy. No kurczaczka pokroiliśmy tak jak widać paseczki. Ja tutaj troszkę dałem oleju kokosowego, można dodać oliwkę z oliwek, jak tam troszeczkę, żeby tego kurczaka przysmażyć. Ewentualnie jak mamy pomidory suszone też w oliwie, no to możemy dodać olej z tych pomidorów. O to tylko chodzi, żeby tego kurczaka przysmażyć. Także potraktujemy go teraz przyprawą tą złocistą do kurczaka. Razem z pomidorkami suszonymi damy jeszcze dwa ząbki, tu dam trzy, bo to jak widać malutkie, dwa ząbki czosnku. Pokroimy go też takie malutkie plastereczki. No ten kurczak się podsmaży, także w międzyczasie teraz możemy śmiało pokroić nasze pomidorki suszone, też takie paseczki. Jak pokroimy pomidorki, no to weźmiemy się za czosnek. Jak troszkę tam ten kurczak się podsmaży, to wszystko dorzucimy i będziemy jeszcze troszkę razem chwilkę smażyć. Pomidorki gotowe. Teraz jeszcze czosnek. Tak jak wspominałem, ja tu troszeczkę szczyptę dosłownie dorzucę pieprzu kajeńskiego, żeby to było troszkę ostrzejsze, żeby troszkę nadać pikanterii. Dam troszeczkę soli jeszcze. I zaraz wrzucimy pomidorki z tym czosnkiem i to jeszcze razem będziemy wszystko podsmażać. Kurczaczek nam się jeszcze dusi. W międzyczasie możemy wziąć i rozłożyć nasze ciasto francuskie. Z tego tutaj przepisu wychodzi cztery kawałki, także tutaj odkroimy te boczne paseczki, bo to będzie nam jeszcze potrzebne. I wykroimy takie cztery większe kawałki z tego ciasta. Ja to pokroiłem przy użyciu takiej oto maszynki do, do ciasta do pizzy. Te kawałeczki nie wyrzucamy, to nam będzie później potrzebne do zrobienia takiego efektu zapadnięcia się farszu. Także to później przykleimy, czy tam położymy na, na tych kawałkach ciasta francuskiego. Także te kawałki zaraz rozszczypiemy jajko, posmarujemy je jajkiem i przełożymy je na blachę.
Weźmiemy jedno żółtko, wcześniej wiadomo roztrzepane troszkę, wysmarujemy całość. I tak jak widać, położyłem tutaj te kawałeczki odcięte po dwóch stronach, żeby to nam troszeczkę bardziej podrosło. Wtedy będzie fajniejszy efekt. Jeżeli do smażenia tam kurczaka użyliśmy trochę jakiegoś tam oleju, no to warto by go odsączyć tak z nadmiaru. Ja tutaj, tak jak było widać, no to tam praktycznie kilka kropel, także tutaj nie będę nic odsączał. Poczekam troszkę, żeby przestygło i będziemy to wszystko układać. W międzyczasie możemy wziąć i pokroić ćwiartki czy tamtego nasze pomidorki i możemy wziąć ser, troszkę już rozkruszyć. Żeby nam się lepiej smarowało tym żółtkiem, no to może dodać troszeczkę wody, soli i wtedy będzie to lepiej rozsmarować. Ja sobie upiekę teraz dwa kawałeczki, dwa kawałeczki sobie zrobię później, także jak nam mięsko przestygnie, możemy już zacząć nakładać. Piekarnik włączamy na sto osiemdziesiąt stopni, będziemy to piec jakieś dwadzieścia minut. Także tutaj nałożymy zaraz kurczaka, później położymy na to pomidorki, przysypiemy to serem pleśniowym, posypiemy na końcu jeszcze przyprawą tymi ziołami prowansalskimi i będziemy to wszystko piec. Tak jak wspominałem, do rozsmarowania tego żółtka najlepiej właśnie wziąć, troszeczkę dodać wody, troszeczkę soli i wtedy nam to się fajnie posmaruje. U mnie to tak troszkę wyszło licho, bo sobie o tym zapomniałem. Na to położymy troszkę pomidorków. Można pokroić plasterki, jak tam kto lubi. I to wszystko jeszcze podorzucamy kawałki sera tego pleśniowego. Akurat opakowania są po sto gram, także tutaj wszystko fajnie się zgra. Jak ktoś nie lubi pomidorków, no to może dodać coś innego. Już pokombinować, inwencja własna, to już też, też można dać szpinak, przydusić z kurczakiem, zrobić to ze szpinakiem, posypać zwykłą mozzarellą, czy nawet zwykłym serem, czy nawet podłożyć pod to ser. Także tutaj, jeżeli chodzi o ciasto francuskie, no to już tutaj można robić cuda. Ja to akurat robię z oryginalnego przepisu, także tutaj nic nie modyfikowałem. Teraz posypiemy jeszcze wszystko ziołami prowansalskimi. Pieczenie dobiega końca. Tak oto się to prezentują. Nasze ciasto francuskie z kurczaczkiem. Tak się prezentuje. Tak jak widzicie, tutaj te boki są wyższe. Fajnie się wszystko przypiekło. Także zachęcam do spróbowania tego przepisu.